Dzień dobry, Szanowni Państwo. Uruchamiamy pomoc dla uchodźców z Ukrainy. Jak już widzieliście na Facebooku, uruchomiliśmy numer telefonu tutaj u nas w urzędzie 512 830 830. Jeżeli macie Państwo miejsce u siebie i chcecie przyjąć uchodźców, możecie zgłaszać się do nas. My później Waszą lokalizację podajemy do służb wojewody, który będzie dyslokował osoby, które będą potrzebować takiej pomocy, między innymi na teren naszej gminy. My jako gmina Iłża zgłosiliśmy miejsca, które są w naszych zasobach do wojewody, ale oczywiście tych miejsc może być mało, dlatego każda forma pomocy z Państwa strony jest także mile widziana, jeżeli macie Państwo możliwość przyjąć uchodźców. Możecie to zgłaszać albo przez nasz numer 512 830 830, bądź też przez numery w województwie mazowieckim 987 albo infolinia ogólnopolska 47 721 75 75. Proszę Państwa, wszystkie te adresy, które uzyskamy od Państwa, czyli potrzebujemy imię, nazwisko, adres, ile Państwo jesteście w stanie przyjąć osób, czy jesteście Państwo w stanie zagwarantować wyżywienie, czy nie. Wszystkie te dane przekazujecie albo do nas, albo do wojewody i wtedy, tak jak mówię, to wojewoda decyduje o tym, kto będzie dyslokowany na teren naszej gminy. Oczywiście prosimy także Państwa o wsparcie, jeżeli chodzi o zbiórkę. Od dzisiaj ruszamy z punktem zbiórki w Centrum Kultury i Turystyki, ulica Orła Białego 2. Jest to wejście przez salę widowiskowo-kinową od godziny 14 do godziny 20. Dzisiaj i jutro. Od poniedziałku ta zbiórka będzie w godzinach od 8 do 19 w Centrum Kultury i Turystyki oraz w godzinach pracy Urzędu Miejskiego w Iłży, Rynek 11. Po co potrzebne jest dla uchodźców? Żywność z długim terminem przydatności, koce, zabawki dla dzieci, środki higieniczne, środki opatrunkowe. Wszystko to, co może być przydatne uchodźcom. Zachęcamy do Państwa do tego, żebyście to przekazywali. W przypadku, jeżeli będziemy mieć większe ilości, a będziemy mieć sygnały z granicy, będziemy także transportem Urzędu Miejskiego w Iłży wysyłać to właśnie tam na granicę dla potrzeb Ukraińców. Jeszcze raz, w przypadku, jeżeli Państwo macie lokal i jesteście w stanie przyjąć uchodźców, zgłaszamy się do Urzędu Miejskiego albo do wojewody. Jeżeli chodzi o zbiórkę żywności i wszystkich innych rzeczy potrzebnych dla uchodźców, dziś i jutro od 14 do 20 w Centrum Kultury i Turystyki, od poniedziałku także w Centrum Kultury i Turystyki i w siedzibie Urzędu Miejskiego w Iłży. Dziękuję serdecznie Państwu za wszelką pomoc dla uchodźców i trzymamy kciuki za Ukrainę.